Przejdźmy właśnie do <clears throat> Wielkiego Piątku, bo to jest liturgia o tyle szczególna, że tego dnia w Kościele katolickim nie sprawuje się mszy świętej.
Tak. Nie sprawujemy mszy, no bo przeżywamy to, co msza święta może nie tyle oznacza, co to raczej to, co msza święta uobecnia, nie? Czyli całą jej mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Wielki Piątek koncentrujemy się na krzyżu. To jest ten znak, który no, dla nas stał się święty poprzez mękę Jezusa, dlatego że On na krzyżu umarł. Ale patrząc na krzyż, szczególnie Wielki Piątek, my nie zapominamy, że to nie jest tylko narzędzie tortur, męki, szubienica, ale to jest także tron, z którego Jezus króluje. To jest to miejsce, w którym dokonuje się ofiara Chrystusa, ale ta ofiara jest dla nas jakby, widzimy pełny sens tej ofiary, bo pamiętamy, że nastąpiło później zmartwychwstanie. I tylko dlatego dla nas krzyż jest święty, bo wiemy, że Jezus zmartwychwstał. Jakby nie zmartwychwstał, to byłby to nadal znak hańby, nie? To byłaby zwykła szubienica. A tak stał się świętym znakiem, bo Jezus zmartwychwstał, a na krzyżu w całej swej wolności oddał swoje życie właśnie po to, aby nas zbawić, czyli no, ofiarował siebie zamiast nas. On umarł i pokonał śmierć naszą.
<clears throat> Przychodzi mi do głowy taki fragment książki Romana Brandstattera właśnie o Jezusie z Nazaretu, gdzie podczas ostatniej wieczerzy uczniowie dziwią się, że nie ma baranka paschalnego na stole i Brandstatter to interpretuje tak, że tym barankiem ofiarnym jest sam Jezus. Towarzyszą w naszej rozmowie towarzyszą nam relikwie Krzyża Świętego, a Wielki Piątek to też jest czas, kiedy adorujemy krzyż. Tak przynajmniej było przed wybuchem pandemii. Na ile jest to ważny znak tego dnia, znak liturgiczny.
No, dla nas tym świętym znakiem jest krzyż Chrystusa, którego maleńką cząsteczkę tutaj mamy w tym relikwiarzu wypożyczonym z kościoła z Nieborowa, gdzie jest przechowywany na stałe.
No właśnie krzyż Jezusa, gdy na niego patrzymy, to on nam uświadamia, że to, co bylibyśmy skłonni wyrzucić z naszego życia, to Jezus swoją mocą przemienia. I gdy nas spotyka coś, czego po prostu nie chcemy, jakieś takie sytuacje no, trudne w naszym życiu, tak jak choroba, no teraz to jakoś szczególnie dotyka właściwie cały świat, to my możemy no, te jakieś niewygody, to jakieś cierpienie, tę samotność też swoją w jakiś sposób duchowy łączyć no, z tą jedyną zbawienną dla nas ofiarą Jezusa. Podobno aniołowie zazdroszczą nam właśnie tego, że my możemy cierpieć, nie? Co dla mnie jest takie trudne do wyobrażenia, do zrozumienia, nie? Jak można zazdrościć cierpienia. Ale no coś w tym jest, bo no Jezus chciał nas w taki sposób zbawić, że jakby wszedł w te wszystkie obszary naszego życiowego doświadczenia, które dla nas są najbardziej trudne. Jezus przeszedł całe doświadczenie życia ludzkiego, od poczęcia aż po śmierć, ale <clears throat> po to właśnie, żeby nas przeprowadzić, nie? Żeby dokonało się to przejście. I właśnie dlatego jest tak ważne w naszym życiu to, żebyśmy szukali łączności z Jezusem. Nie? W całym życiu chrześcijańskim chodzi właściwie o jedno. Chodzi o to, żeby wejść w komunię z Bogiem. Ta komunia się rozpoczyna na naszej modlitwie, na naszym takim wsłuchaniu się, wejściu w Słowo Boże, przyjęciu go, rozważaniu go. Gdy poznamy Boga poprzez Jego Słowo, no to mamy szansę też wejść w liturgię, którą, jak powiedziałem, zawsze prowadzi Jezus. Nie? I to we wszystkim chodzi właściwie o to, żeby żyć w komunii z Bogiem. Wszystko inne to ma wartość takich raczej środków do tego prowadzących. No i właśnie ten czas, który teraz przeżywamy, tak trudny dla nas wszystkich, to też jest jakąś taką szansą duchową dla każdego z nas, żebyśmy zobaczyli, że jest coś więcej niż to, nad czym codziennie się jakoś, nie wiem, trudzimy, nad czym biegamy. No bo jest oczywiste, że trzeba, nie wiem, pracować, czy żeby zadbać o siebie, o swych bliskich, trzeba być odpowiedzialnym za nich. Nie? Ale to nasze takie zapracowanie, zabieganie sprawia, że czasami jakby zapominamy, po co to robimy, nie? Że gdzieś tracimy sens.
Że możemy zapomnieć, że jest przemijanie, jest też śmierć. Nie? A Jezus swoim życiem, swoją męką i śmiercią pokazał nam, że jest coś więcej jeszcze oprócz tego, że musimy umrzeć.